Ło, widzę, to są igrzyska śmierci. Ło, kurde, widzę, jakie itemy. Musimy uciekać. Widzę, nie mówiłem wam, ale na tych igrzyskach jest S, Dream i Technoblade, widzę, muszę uciekać. A to są igrzyska śmierci, szybko uciekamy, widzowie.
Dawać go!
O, tam jest jakaś skrzynka. Dawajcie, widzowie, tu jest struktura, tu jest jakaś skrzynka. Ło, ło, jakie bloki! Widzowie, uciekamy! Ała! Oj, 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 ło, kurde, karamba! Widzowie, uciekamy! Ło, a masz! A, ło, a masz! Ło, ło! Ała! Dobra, widzowie, uciekam! Widzowie, uciekam!
Ale
Nie wiem, jak to możliwe, ale skądś mam nagle totem i koksy, widzowie, chodźcie! O kurde, o, jakaś dziura! O nie, o nie, wpadać tam! O, ała, Dreama! O, S! O kurde, wpad! O nie, Technoblade ucieka! O nie, uciekam, widzowie, zanim się wydostaną!
Chodź tu!
Uciekamy! Technoblade nas goni, widzowie! Dobra, zawalczę! O kurde, nie, jaki on dobry! Dawajcie, widzowie, na niego! O kurde, jaki on dobry! Chodź, Technoblade! Oh no! Widzowie, spierdalamy.
Zwolniłem cię!
Widzowie, uciekamy! O kurde! Kaleką jestem, zapomniałem! O nie! Jezu, jacy oni są dobrzy! O Boże! A, nie dowierzam! O kurde! Dream, jaki ty jesteś dobry! O kurde! A, masz!
Wcale nie ma cheatów! O kurde!
O kurde! Dobra, ja przegrałem, widzowie, elo.